Mieszkańcy Szczecinka, jak mieszkańcy całej Polski podejrzewam, chcą po prostu spędzić wypoczynek i zaplanować sobie ten wypoczynek odpowiednio jak gdyby dla swojej rodziny, tak, dla swoich własnych potrzeb. W związku z tym wybierają takie kraje, które, o których często marzą, tak, bo każdy gdzieś tam z nas, z nas ma swoje pragnienia, marzenia. Kierują się różnymi ofertami. Oczywiście to musi być dobry standard hoteli, to kwestia wyżywienia, tak? Czy, w, w, czy to są imprezy lotnicze, czy to są imprezy autokarowe, tak, oczywiście cena również ma znaczenie. Natomiast z takich kierunków, które są bardzo popularne co roku, to na pewno Turcja. Ale to są kraje Turcja, ym, ym, kraje europejskie, y, Grecja, Bułgaria, Chorwacja, Czarnogóra coraz bardziej, Hiszpania, tak, czyli wszystkie kraje basenu Morza Śródziemnego. Duże znaczenie, jeżeli chodzi o cenę, ma, czy to jest kraj europejski, czy poza Unią Europejską, dlatego że cena generuje tutaj niestety jak gdyby te, te koszty wyjazdów i wydatków. Oczywiście mamy bardzo duże zainteresowanie wycieczkami objazdowymi. Polacy nie są leniwi, chcą zwiedzać świat, chcą się ruszać i cieszymy się, że, że lubią wycieczki objazdowe. To jest tak, że jeżeli złapiemy bakcyla, to my zrobimy wszystko, żeby wyjechać, tak? Czyli jeżeli ktoś kiedykolwiek, gdziekolwiek pojechał, to proszę mi wierzyć, te osoby przewartościowują sobie różne rzeczy i naprawdę wyjeżdżają, wyjeżdżają dwa razy do roku, planują jakieś krótkie wypady w ciągu roku. Powoli oferty biur podróży już idą ku kierunku takich wyjazdów aktywnych, tak, takich trekkingowych i coraz więcej biur podróży już również przygotowuje taką ofertę dla klientów. Tam, gdzie mamy euro, walutą narodową jest euro, te wyjazdy są zawsze troszkę droższe. Czyli pozostaje nam, no, hitem cenowym i na bardzo wysokim standardzie zawsze pozostaje dla nas Turcja. My wiemy, że z Turcji klient wróci zadowolony, bardzo dobry standard hoteli, bardzo dobre wyżywienie. Oczywiście inne kraje tak samo, ale wiemy, że ta Turcja od lat sprzedaje się bardzo dobrze.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.